Mieć zamiar to mm, możemy wyrazić za pomocą takiego słówka jak vorhaben. Na przykład spotykamy kogoś w bardzo dziwnej sytuacji i chcemy zapytać: ej stary, co chcesz zrobić? Co zamierzasz? Wchodzimy do, do pokoju, a tam e, gościu trzyma pandę w ręce i nóż, no nie? A my pytamy: ej, was hast du vor? Czyli <laughs> jaki masz zamiar, co chcesz teraz zrobić? Ej, was hast du vor? Ich habe vor, einen Tee zu trinken. Czyli mam zamiar napić się herbaty. Mamy tu do czynienia z zdaniem z zu, czyli jeżeli, ja to zawsze mówię, że jak mamy dwa czasowniki tej samej wagi, to wtedy używamy zu i przyklejamy ten drugi czasownik w zdaniu tym zu, superglue właśnie. Gdyby był to czasownik rozdzielnie złożony w, w tej drugiej części zdania, to by to zu trafiło między przedrostek a podstawę czasownika. Na przykład ich habe vor, das Fenster aufzumachen, czyli mam zamiar otworzyć okno. Und was habt ihr